Dziś w elementarzu pierwsza część poradnika zatytułowanego Dobrani z drutami i taka pierwsza, absolutnie pierwsza podstawowa lekcja mówiąca, jakie druty wybrać na początek. Tak jak to mogliście przeczytać w moim blogu, temat drutów jest ogromny i szeroki, niemal jak Amazonka u swojego ujścia. I ja ten temat będę bardzo dokładnie zgłębiać, zarówno w blogowych wpisach, jak i w specjalnym kursie online, który dla Was szykuję. Ale to wszystko jeszcze przed nami. Dziś chciałabym Wam pokazać kilka rzeczy bardzo ważnych, jeżeli chodzi o wybór takich właśnie drutów na żyłce. W zależności od upodobań możecie wybierać druty drewniane, druty metalowe, aluminiowe, z tworzywa sztucznego albo z bambusa. No i prawdę powiedziawszy, nie ma dobrej i jedynej właściwej odpowiedzi na pytanie, które z tych drutów są najlepsze. Ja powiem Wam tylko o swoich osobistych odczuciach. Nie popieram drutów aluminiowych, mnie się nimi źle dzierga. I takie druty bambusowe też mnie nie zachwycają. Druty z tworzywa sztucznego, z plastiku nie skradły mojego serca. Na metalowych czasami dziergam, najczęściej jednak dziergam na drutach drewnianych. Oczywiście druty z żyłką albo druty do żyłki to nie jedyny rodzaj drutów, ale ja dzisiaj tylko tymi się zajmę i będę mówić o drutach czterech marek, chociaż producentów drutów na rynku ilość jest ogromna. Ale po kolei. Najpierw różnica pomiędzy drutami do żyłki albo drutami z żyłką. W tych z żyłką żyłka przymocowana jest na stałe i nie można już z nią nic dobrego zrobić. Można zrobić coś złego, bo ta żyłka się po prostu może złamać i mamy po drutach. Druty do żyłki to takie, do których należy sobie żyłkę dokupić i to jest bardzo ważne, bo czasami zdarza się, że zamawiamy w sklepie internetowym druty do żyłki, o żyłce zapominamy, w efekcie końcowym dostajemy takie coś i nie wiadomo, co dalej z tym robić. Dlatego odwiedzając sklepy internetowe zwróćcie uwagę, czy w opisie produktów jest określenie do żyłki, to będą takie właśnie druty, czy druty z żyłką. Zawsze możecie spojrzeć na zdjęcie i po zdjęciu zidentyfikować ten produkt, bo one, jak widzicie, wyglądają nieco inaczej już na etapie opakowania. Po drugie, wybierzcie odpowiednią grubość uzależnioną od tego, co chcecie dziergać, bo w przypadku drutów rozmiar ma znaczenie. I rozmiar na drutach bardzo często przedstawiany jest w dwóch miarach, czyli w miarze europejskiej i w miarze amerykańskiej. Rozmiar europejski to rozmiar wyrażony w milimetrach i on znacząco różni się od rozmiaru amerykańskiego. Takim wyróżnikiem ułatwiającym nam pracę będzie oznaczenie US Size. I teraz zobaczcie, bardzo dobrze widać to na przykładzie tych drutów Lykke. Ich rozmiar europejski to 7 mm, czyli popularnie nazywane siódemki. Natomiast rozmiar amerykański to 10 3/4. Różnica w grubości drutów wyrażona w rozmiarze europejskim i amerykańskim jest dosyć znacząca, więc warto zwrócić na to uwagę. Bo zobaczcie, co się stanie, jeżeli pomylicie rozmiary. Według miary europejskiej to są druty numer 7, A druty numer 10 wyglądają tak. I odwrotnie, jeżeli ktoś pomyśli, że rozmiar europejski 7 można przenieść na grunt amerykański bez żadnego ograniczenia, to zamiast drutów tej grubości dostanie druty takie. Rozmiar amerykański to jest 7, a europejski to 4,5. Jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z dzierganiem, to ja proponuję Wam druty do żyłki. Jeżeli zdecydujecie się na zakup drutów z firmy KnitPro, ja uwielbiam druty Ginger, ale bardzo dobre są również druty Symphony i drutów Lykke, to żyłki, które są dla tych drutów przeznaczone, będziecie mogli stosować wymiennie, bo one pasują zarówno do drutów KnitPro, jak i do drutów z firmy Lykke. I w przypadku tych dwóch marek mocowanie żyłek różni się nieco od mocowania żyłek w dwóch kolejnych markach, które zaraz pokażę. Bo przy tych drutach żyłkę musimy sobie po prostu dokręcić. I teraz uwaga, w każdym opakowaniu z żyłką znajduje się oprócz żyłki taki woreczek, a w nim dwie nakładki na druty i taki malutki kluczyk. Zobaczcie, na opakowaniu jest instrukcja, co trzeba z tym zrobić, ale jak znam siebie, życie i ludzi, to wiem, że czasami takich rysunków nie zauważamy. A ten kluczyk do żyłek jest potrzebny po to, żeby sobie żyłkę do drutów dokręcić. Tutaj jest, zobaczcie, taka dziurka w żyłce. Kluczyk wchodzi sobie w nią właśnie i pozwala nam spokojnie dokręcić druty tak, żeby nam się w czasie roboty ta żyłka nie wykręcała i nie przeszkadzała w pracy. Bardzo ważne akcesorium, kluczyk. Bez niego nie uda Wam się dokręcić tych żyłek, chyba że macie uścisk tak silny jak Pudzianowski. W zestawie są również takie plastikowe kapturki, one mogą być albo takie purpurowo-fioletowe, albo czarne, albo jakimś dowolnym innym kolorze. I one, zobaczcie, służą do zakręcania sobie tutaj końcówki tego drutu. To w momencie, kiedy na takiej właśnie żyłce będziecie chcieli zostawić kawałek Waszej pracy, kawałek dzianiny, kawałek robionego swetra, czapki, szalika, bo druty z takiej właśnie żyłki będziecie chcieli sobie przenieść na inną żyłkę i zacząć inną robótkę. Tutaj zobaczcie, do odkręcenia żyłki też użyłam kluczyka po to, żeby było mi łatwiej. I to jest jeden sposób montowania żyłek na drutach. Inaczej ten patent rozwiązała firma Adi, bo tutaj żyłkę wkładamy w taki właśnie drut i robimy takie coś, co się nazywa dociśnij, czyli klik i przekręć. Klik i odkręć, możesz wyciągnąć, albo klik i przekręć i żyłka się trzyma. Sposób na pewno wygodniejszy niż ten, który pokazywałam przed momentem, ale takich żyłek będziecie mogli użyć tylko i wyłącznie do drutów Adi. Jeszcze dalej poszła firma HiyaHiya, która w ogóle nie tylko do swoich drutów zastosowała również takie unikalne żyłki, ale jeszcze, jakby tego było mało, żyłki do tych drutów są dostępne w trzech rozmiarach, bo mają różną grubość tego właśnie gwintu. Czyli innych żyłek będziemy używać do bardzo cienkich drutów, takich od 2 do 2,5.
Jeszcze innych żyłek będziemy używać do drutów od 2,75 do 5,5, mówię tutaj o miarach europejskich. I jeszcze innych do takich właśnie grubych drutów jak te, czyli od drutów w rozmiarze 6 do drutów w rozmiarze 10. Te druty przez wielu kniterów pokazujących swoje prace w sieci określane są miarem Mercedesów. Ja szczerze mówiąc nie rozumiem tych zachwytów i tego określenia, bo oczywiście tymi drutami nie dzierga się źle, dzierga się nimi bardzo fajnie i bardzo wygodnie, ale nie ma w nich nic takiego, co mogłoby mnie powalić na kolana. Jest natomiast inna rzecz. Przy montażu tych drutów potrzebne będą akcesoria, o których istnieniu początkujący kniter może nawet nie wiedzieć. Bo po pierwsze, albo będą Wam potrzebne takie gumeczki, te gumeczki trzeba sobie osobno dokupić. Tymi gumkami możemy złapać drut, tutaj z jednej i z drugiej strony i w ten sposób dokręcić sobie gwint, tak żeby nam się to wszystko w pracy nie rozkręcało i nie przeszkadzało. Albo możemy użyć kluczyka, który pokazywałam Wam już przy okazji drutów Knit Pro i Lykke. I ten kluczyk też można tutaj spróbować włożyć i w ten sposób druty dokręcić. No ale nie znajdziecie go w zestawie. Moje ulubione druty, czyli druty Knit Pro i druty Lykke, ja kupuję zawsze w Manufakturze Pasji na stronie www.manufaktura-pasji.pl, ale druty Haja Haja i druty Adi musiałam kupić w innych zewnętrznych sklepach. No i prawdę powiedziawszy, w przypadku drutów Haja Haja, a był to mój pierwszy zakup, od bardzo miłej pani ze sklepu Makunki dostałam w prezencie takie właśnie gumki. Nieproszona dołożyła je do paczki. Pytanie jednak, czy w podobny sposób zachowają się inni sprzedawcy. Jeżeli nie, to początkujący kniter może mieć z dokręcaniem tych drutów ogromne problemy. Podsumowując więc ten pierwszy odcinek, w którym, podkreślam, przedstawiam swoje subiektywne opinie na temat drutów do dziergania dla początkujących, zachęcam do kupienia takiego właśnie zestawu, czyli druty do żyłki, żyłka. Jeżeli dziergacie razem ze mną, razem z LGMP, to ja w trosce o Wasze dobre samopoczucie i o to, żebyście szybko odnosili sukces, sugeruję dzierganie na grubych drutach. Dlatego uniwersalnym rozmiarem i świetnym na początek będą druty numer 7 i lub ewentualnie druty numer 8. Do tego żyłka w rozmiarze 80 albo 100 cm. I mając taki zestaw w swoich zasobach możecie spokojnie rozpocząć przygodę z dzierganiem. A w miarę upływu czasu, w miarę rozwijania się Waszej pasji, będziecie mogli testować inne druty i wybierać te, które najbardziej Wam przypadną do gustu. Mówiąc o żyłkach, jeszcze na jedną rzecz chciałabym zwrócić Waszą uwagę. Kupując żyłkę w rozmiarze 100 cm, 80 cm, 150 cm, pamiętajmy, że to nie jest długość żyłki, która znajduje się w środku w takim opakowaniu. To jest długość drutów z żyłką po zmontowaniu, czyli liczona odtąd Dotąd. I jeszcze jedno pytanie, które często się pojawia, czy na początek zestaw, czy pojedyncze druty? Ja uważam, że na zestaw warto poczekać, chyba że chce się kupić taki jak ten tutaj z firmy Lykke, bo opakowanie tego zestawu spokojnie <laughs> może zastąpić czasami torebkę kopertową. Poczekać na rozwój wypadków albo na czas, kiedy ktoś będzie chciał nam zrobić przyjemność i podaruje nam je w prezencie, doceniając nową pasję, bo w takim zestawie mamy druty od tych najcieńszych do najgrubszych i gwarantuję Wam, że na początku nie będziecie ich wszystkich używać, a może nawet nie będziecie ich wszystkich używać nigdy w życiu. Dlatego moim zdaniem lepiej zaopatrzyć się w pojedyncze druty w takim rozmiarze, który najczęściej będziecie wykorzystywać. Na koniec jednak pamiętajcie, że możecie bezkarnie korzystać ze swojej możliwości wolnego wyboru i dziergać tym, co Wam się najbardziej podoba, co Wam najbardziej odpowiada, kupować zestawy, pojedyncze druty albo robić cokolwiek przyjdzie Wam do głowy. Najważniejsze, żebyście z dziergania czerpali radość. Ja już w tej chwili, w tym momencie zapraszam Was po pierwsze do sklepu Manufaktura Pasji na www.manufaktura-pasji.pl, bo tam kupicie wszystkie druty, którymi dziergam ja i które wykorzystuję przy produkcji projektów LGMP. Zapraszam do przeczytania wpisu na blogu, który dotyczy właśnie tego, o czym mówię w filmie, a potem do śledzenia kolejnych wpisów, bo temat związany z drutami dopiero się rozpoczął i ciąg dalszy nastąpi.